Siemano, jest Barto Men, a dzisiaj jesteśmy na sklepie Play, jak już sami widzicie, jesteśmy dzisiaj w Brawl Stars, oczywiście w opiniach. Jak już po tytule wiecie, dzisiaj sobie będziemy sprawdzać opinie graczy, oczywiście te takie słabe opinie, yy, jedna gwiazdka i te sprawy. Myślę, że zobaczymy, co ludzie sądzą o tej grze i co tutaj piszą. Yy, Teraz jedna sprawa do wyjaśnienia, dlaczego tyle nie nagrywałem. W ostatnim filmie ze Skywarsów na, powiedziałem, że będę nagrywał regularnie, ale mam teraz wytłumaczenie, dlaczego nie nagrywałem. Mój komputer, musiałem niestety mój komputer oddać do naprawy i nie miałem go bodajże cztery dni, więc nie miałem jak nagrywać, ale postaram się teraz coś nagrywać, tylko po prostu jest problem. Tu już no, tak naprawdę nie mam co, nie mam yy, z czym tutaj po prostu co, co wrzucić. <clears throat> Co grać, co nagrywać. Naprawdę jest ciężko. Wymyśliłem na dzisiejszy odcinek właśnie coś takiego. Od czasu do czasu możemy sobie zrobić takie coś. Więc yy, to by było na tyle. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do zasubskrybowania tego kanału na, tam na dole. Jeżeli Was przycisk do subskrypcji na moim kanale jest czerwony, to musicie to szybko zmienić, zamienić go na szary. Zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do mojego klubu Brawl Stars Świry Bartomena. Serdecznie zapraszam. A ja już bez przedłużenia zaczynajmy. Mamy tutaj pierwszy komentarz od użytkownika. Yy, no moja kamerka zasłania, jakby to, to tak. Yy, Wilker ty, dobrze. O, tak będę trzymał. O, o, to, tak mogę jeździć, dobra. Gra jest uzależniająca, ale ogólnie jest ok do dwudziestej rangi na postaciach. A potem jest trudno wbić dalej, bo jest za dziewiąte miejsce dziewięć. Jest za dziewiąte miejsce dziewięć i powinniście mi oddać sto półk, bo zepsuliście drążek i widziałem w komentarzach pod tą grą, że inni też mieli ten problem i potwierdzą, że można się... Mhm. Dalej pierdzielone teamowanie się, otwieram skrzynkę, a tu z krzaków y, dwa leony po pięć power cubesów. Kiedy ja mam trzy i co ja mam zrobić? Dalej wyszukiwanie graczy też jest zwalone, mam szósty poziom mocy, a przeciwnik Star Powera. No jak dla mnie, nie wiem w sumie. Co mam o tym sądzić? Dla mnie to jest trochę takie, no oczywiste, że tak to działa po prostu, że no, że normalnie, że po dwudziestej randze jest trudno wbijać, bo to w sumie jest już ostatnia ranga, no jeszcze za dawnych czasów. Yy, to było takie, no oczywiste bardziej. I teraz od, komentarz od użytkownika Alixon. Po ostatniej aktualizacji wywala mnie z gry co jakieś pięć minut. Jest to bardzo wkurzające i nie da się grać. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Przed aktualizacją było wszystko dobrze, ale teraz to się nie da, proszę. Naprawcie ten błąd, jak naprawicie, dam pięć gwiazd. Sam przyznam, był taki błąd w Brawl Stars, nawet nie, nie wszyscy go mieli, na przykład ja na swoim urządzeniu miałem taki problem i I no, było to, było nawet denerwujące, ale teraz poprawili to i tego nie ma. Dalej komentarz jest od Dogolek, Dogoleku Minecraft. Gra ogólnie, gra ogólnie była bardzo fajna, jednak po aktualizacji z ośmiobitem co chwilę mnie wyrzuca. Po południu miałem bardzo szczęśliwy drop. Trafiłem Leona z Big Boxa, jednak gdy chciałem wrócić do lobby, gra mi się wyłączyła i owego Leona nie dostałem. Jeżeli ktoś z Supercella to czyta, to czy mógłbym odzyskać mojego zadymiarza? Mój nick to... I pisałem już do supportu na adres opisu, ale nadal nie uzyskałem odpowiedzi, a po moim Leonie ani śladu. Niestety, przeglądając YouTube'a i opinie różnych ludzi, nie, nie, nigdy nie słyszałem o takiej sytuacji, żeby otworząc skrzynkę i nawet jeżeli by cię z tej gry wywaliło, to ty nie masz tej postaci. To jest raczej niemożliwe i tu po prostu kolega chciałby raczej wyłudzić tą postać od y, twórców, od Supercella właśnie. To było, no to, to naprawdę było bez sensu. No możemy iść dalej. Po pier- y, to jest od Bernadetta Wilk. Po pierwsze, gra laguje pomimo pełnego dostępu do internetu podczas rozgrywek. Po drugie, dobieracie graczy, którzy mają już większy poziom doświadczenia i pokonują mnie po dwóch strzałach. Po trzecie, to nie są tylko moje spostrzeżenia, ale również innych graczy. Gra laguwa, gra laguje, gra lagowała w sumie. Teraz to są stare komentarze, jak możecie zauważyć, to teraz zostało to naprawione, ta gra. Trochę tutaj, bo były no jakieś optymalizacje niedokończone i w ogóle. Ale przejdźmy dalej. Krixos. Nie polecam tej gry, ponieważ z każdej rozgrywki mnie serwer wyrzuca i przychodzi mi wiadomość, że wychodzenie z gry jest banowane i zabierają mi sto puszek za grę. To nie wiem, co to ma być za gra. Miałem osiem tysięcy sześćset puszek, a teraz mam siedem tysięcy pięćset. To nie polecam i zapraszam do innych gier, na przykład Mobile. No to z tym się nie zgodzę, że za wychodzenie z gry jest banowanie i zabiera się sto puszek za takie coś. No bynajmniej ja o czymś takim nie słyszałem, bo jeżeli wychodzi się z gry w Brawl Stars, to rozgrywkę przejmuje bot i nic się nie dzieje. No to jest, to jest naprawdę... No mamy następne. Noob cztery dwa dwa sześć. Za dużo internetu potrzebuję, a jak jest już słaby, to się nie da ruszyć. Jak to się zmieni, to może dam pięć gwiazdek. Niepotrzebnie dodaję postacie na Alei Pucharów, tylko odejmuję megaboxy. Powinny być bany za wchodzenie z piłką do bramki na Brawl Ball. No nie wiem, czy ja mam wam wyciągnąć mój telefon i ja mam wam pokazać. No sami powinniście dobrze wiedzieć, że Brawl Stars naprawdę nie zabiera prawie w ogóle internetu. I to tak naprawdę nie jest żaden problem. Brawl Stars naprawdę nic nie ciągnie internetu. To ja mogę potwierdzić.
Yy, idźmy dalej. Nie dajcie się wciągnąć w tą grę, to oszustwo. Gra na P dwa W naciągają. Gra na P dwa? Nie, nie wiem, o co chodzi. Naciągają. Drugie to jest, że... Drugie to jest to, że gdy w trakcie bitwy mam pełny net, pisze mi, że nie mam. I to jest najgorsze. Po ostatniej aktualizacji gra ładuje się pięć minut. Miałem osiem tysięcy osiemset pucharów i nie miałem żadnej legendy i tylko jednego epickiego i dwóch mitycznych zadymiarzy. I robiłem mega opening. dziesięć big boxów dla tych, którzy nie mają pojęcia o tej grze, to wyjaśniam, że big box to trzy razy zwykły box. Dwa mega boxy, trzydzieści zwykłych boxów. Boxów. Dropło legendę? Nie. No. No niestety, to w tej grze trzeba mieć farta. A zresztą macie wszystko, jest opis, ile potrzeba, ile macie szans na danego. Ja rozumiem, że każdy by tutaj chciał mieć już od razu wszystkich zadymiarzy, ale to niestety tak się nie da po prostu, gdyby to takie było łatwe, to no, po, no ludzie, no gdyby to było naprawdę takie duże procenty na nową postać, to przecież gracze by tą grę przestali grać, no na pewno y, krócej niż teraz grają, bo teraz ludzie poświęcają czas na tą grę, zdobywaniu tych brawlerów, nawet wydawaniu tych pieniędzy, żeby, żeby Supercell y, po prostu zarabiało. Tak to by oni po prostu nie mieli graczy w tą grę. To jest takie normalne. Dalej mamy komentarz od Mariusza Materki. Materka, Mariusz Materka. Nie dajcie się wciągnąć y, tą grę. To oszustwo. A nie, nie, dobrze, przepraszam, bo ja to czytałem. Dobrze, mamy dalej. Awatar jest Spike, czyli ktoś musi naprawdę lubić tą grę. Min Miniorex. Kurde, ta gra jest bardzo zepsuta, bo co pięć minut wywala i trzeba wyłączać ciągle od nowa. Myślałem, że jak pobiorę tą wcześniejszą aktualizację, to będzie ok, ale nic się nie zmieniło. Jak ktoś wie, jak to naprawić, to niech wchodzi na ety, kanał Minorex i niech mi napisze pod najnowszym odcinkiem komentarz, jak to naprawić z góry, dzięki. No okej, czyli jednak grasz w Brawl Stars. No dobrze, jak dla mnie, co ja mogę powiedzieć o tych komentarzach? No były dziwne, no niektóre, znaczy powtarzające się. Były problemy z tą grą, ja wiem, że wywalało. Ale to, że ludzie próbują naciągnąć Supercell na legendy, jak w powyższym tutaj komentarzu, chłopak próbował naciągnąć, że niby mu zabrali legendę, albo że za wychodzenie z gry jest minus sto pucharków, no to to jest naprawdę niefajne i czegoś takiego nie powinno być. Dobrze, ja wam dziękuję dzisiaj za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zobaczcie poprzednie filmy, możecie też mnie zmotywować w komentarzu i powiedzieć, czego ja bym mógł nagrywać. To było tyle. Na razie. Cześć.